Hasło do telefonu. Ale ty kurwa debilu, co napisałeś, że w teksturpaku może być X-ray. Wiesz, że jak włączysz X-raya, to będziesz widział kurwa pod ziemią same diamenty? A tak naprawdę ich tam nie będzie, bo ja dobrego antycheata kupiłem. Za samego antycheata kurwa 100 zł dałem, śmieciu jebany. Tam nie ma szans, żeby jakiś cheater był. Nic tam nie będzie. No. A sam serwer kosztuje 500 zł za 7 dni. Sam serwer, bo potężny kupiłem. 500 zł za 7 dni.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Cfel. 3 złote.
Dzwonię w sprawie wypoczynku za darmo, to jest aktualne?
Tak, ja dopiero wystawiłam to.
A pani mi powie, nie ma pluskiew w tym łóżku?
Nie, nie, to jest mieszkanie, które było puste, zwarł mój były mąż i po prostu oddaję wszystko, co tam kurde stało.
Aha. Aha.
Córka się wprowadza, także pluskiew na pewno nie ma, bo nikt tego nie użytkował przez co najmniej 3 lata.
Aha. Aha. A pan mi powie, pani mi powie, on na tym łóżku nie umarł chyba, nie?
Nie, nie, on w ogóle nie umarł w tym mieszkaniu.
Aha.
No nie, to stało puste 3 lata.
Bo wie pani, żeby w nocy, kurde, mi ten kołdra się nie...
Nie, spokojnie, nie, nie, nawet w tym mieszkaniu.
Aha.
3 lata stało puste po prostu, nie?
Aha. Dobra, to jutro po te łóżko bym kierowcę wysłał.
Jakby remont.
Jest jutro pani w domu?
Wie pan co, ja bym wolała pojutrze, bo to córka moja się w tej chwili tam wprowadziła. Wolałabym po prostu pojutrze, bo oni jutro na Nowogród się z Nowogrodu przeprowadzają, nie?
Aha. Aha. A pani mi powie, żadnego podsłuchu ani nic nie ma w tym łóżku?
Proszę pana, no proszę pana. Podsłucha, do czego podsłuch?
No nie wiem.
Bez przesady.
Bo wie pani, różni ludzie są.
Nie, nie, nie.
Ja kupiłem obraz, a się okazało, że w obrazie podsłuch był.
Mhm. O, może pan sprawdzić.
Z AliExpress i jacyś Chińczycy mnie podsłuchiwali.
O matko, nie. Nie, to jest ten, to do działkę to mówię, bo to do domu raczej się nie nadaje.
A nie, to ja do domu, bo ja puste mieszkanie mam, bo mnie okradli.
Do... A.
Na wakacjach byłem, to nawet panie panele z podłogi pozerwali i sprzedali.
No to... O matko.
Byłem na wakacjach, wracam, bo nie ma drzwi, nie ma nic.
To nie. Jezu, to nieźle.
Drzwi pozabierali, łóżka pozabierali, nie wiem, jakąś ciężarówką musieli podjechać.
No tak, no bo to jak inaczej. No nic, umówmy się, że niech pan zadzwoni do mnie, chyba że jutro wieczorem, ale to późno wieczorem.
Ale to kiedy by było można podjechać po to?
Najlepiej by było pojutrze.
Pojutrze?
Tak, pojutrze, bo jutro ich nie ma, oni jeszcze resztę.
No dobra, to pojutrze, a to jest za...
Niech pan zadzwoni, umówimy się, ja podjadę, bo to jest...
Aha. A to jest za darmo, czy to jakiś podstęp jest? Czy to nie jest za darmo?
Nie, za darmo, za darmo, bo to mówię. Ja się po prostu pozbywałam wszystkich mebli.
Aha.
I zostało po prostu, został ten narożnik, mówię, ten, jak to się nie narożnik, tylko...
A pani jest z Nowej Soli, tak?
Tak, z Nowej Soli.
Aha. To kawałek będę musiał dojechać, bo ja jestem z Zielonej Góry, wie pani?
No. A, no No, no. Ale to mówię, żadnych tych nie ma.
To ja tam nie będę przyjeżdżał, tylko ja kierowcę bym wysłał po te łóżeczko.
No, nie ma problemu. Tylko mówię, no musiałby z kimś, bo to trzeba zdjąć.
Tylko powiem pani, że kierowca tam będzie chciał 200 zł za paliwo, to pani mu tam zapłaci, nie?
Tak, tak, no. <laughs>
Bo to za darmo jest, nie? To ja nie będę płacił.
No, no.
Bo ja to muszę za darmo dostać, a nie żebym ja jeszcze...
No, no.
Bo wtedy by pani musiała cenę dać 200 zł, a to jest napisane za darmo.
No za darmo, za darmo, ale napisane jest zniesienie i transport we własnym zakresie, także.
No to ja transport załatwię, a pani zapłaci.
No, nie, nie, nie.
W naturze pani może też zapłacić temu
Tak, tak, ja już stara jestem.
On też 60 lat ma kierowca.
No nie, no to aż tyle to ja nie mam, nie?
No, to pani się nauczy.
To nie, nie, nie. Nekrofilia mnie nie bawi.
Aha. Ale nie no, on zdrowy jest.
No. A to nie szkodzi, to nie, to jest aż tak stary to nie.
On by panią nauczył pewnych sztuczek.
O, nie wątpię.
A co pani może by go nauczyła?
No, różnie może być. No.
No, to on tam podjedzie i się dogadacie, nie?
Dobra, jak coś, to proszę dać numer.
Dobra.
Pojutrze cały dzień jestem w domu, także jak coś, proszę dać znać.
Dobra. Na razie.
Nie? Dobra.
No, dobra.
Dobra.
<laughs> Dobra, dobra. Halo, dzień dobry.
Halo? Dobry.
Dzwonię w sprawie przynęt rybackich, to jest aktualne?
Tak, aktualne.
Pan mi powie, 100 sztuk jest za 50 zł?
Tak.
O, to super.
50 groszy za sztukę wychodzi.
A jak to można zamówić te 100 sztuk, bo tu nie ma na OLX-ie nic?
Znaczy, nie wiem, czy pan do mnie teraz pisał?
Nie, ja nie pisałem.
Aha. No, mogę zrobić przesyłkę OLX, żeby ona tam wyszła taniej.
Aha. Aha.
Wtedy pan by musiał kupić poprzez OLX tam.
A, no to jak pan doda, to wtedy bym kupił przez OLX. A jeszcze mam pytanie do pana w sprawie tych przynęt.
Tak?
Pan mi powie, jakbym zawiesił tą przynętę sobie na kutasa i zanurzył we wodzie, to by się ryba złapała, czy nie? To musi być na wędkę zawieszone.
Nie no, myślę, żeby się złapała, no, przecież to też jest kij, nie?
Bo ja mam takiego wielkiego kutasa i kołowrotek wszystko zamontowane, że po prostu czy jakbym go zanurzył, to jaka ryba by się złapała na tego kutasa wielkiego? Jaki typ ryby by się złapał na to?
Jako murzyna? No ciężko powiedzieć. Trzeba spróbować, no.
No już próbowałem, ale bez przynęty to nic w ogóle nie mogłem złapać.
No to trzeba kupić, no.
A pan kiedyś tak robił, że wsadzał kutasa do wody i czekał, aż się ryba złapie na niego?
Nie, jeszcze nie, ale może spróbuję.
Dobrze, to pan doda tą przesyłkę OLX, ja to bym zaraz kupił, będę próbował właśnie.
Dobra, dzięki.
Tutaj z tatą będę łowił, to we dwóch zanurzymy, to na pewno się coś złapie. Dobrze, to pan wystawi tam, ja zaraz...
Tylko najważniejsze to, żeby się nie stuknąć kijkami, pamiętaj.
Dobrze, to pan tam wystawi i wtedy ja to kupię.
Jo.
Dobrze, na razie.
Na razie.
<laughs> Taki słaby telefon w papierku jest. Nie dostaniesz moda ani za 5, ani za 10, ani za 20.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Wieczór, słucham.
Dzwonię w sprawie tego kłada Carbon 125. To jest aktualne?
Dopiero wystawiony, to jeszcze aktualny.
Dopiero wystawione?
Dopiero wystawione, tak.
O kurde, to myślałem, że to już dawno wystawione.
Nie, no dopiero właśnie, już jest trzeci lata, tak.
A pan mi powie, on jeździ i tak dalej, na chodzie jest?
Jeździ, skręca, hamuje, chyba nie trąbi.
A trąbi czy nie trąbi?
Chyba nie trąbi, nie wiem, chyba się trąbka popsuła.
Aha. I co tam jeszcze jest zepsute? Takie ukryte wady pan mi powie.
Nie ma ukrytych wad, to jest quad mojego synka, który już wyrósł z tego motorka.
Aha.
I po prostu co roku dostawał nowy gaźnik, nowy akumulator, nowe coś tam, co chwilę części jakieś. I jeździł, i sezon przejeździł, czyli sezon, czyli dwa miesiące wakacji i dalej stał cały rok, tak?
Aha. Aha. A pan mi powie, ile razy się wywalił na tym kładzie?
No właśnie to jest farciarz ani razu, dlatego daję mu szansę na większego.
Aha, a jakiś kask pan dorzuca do tego?
No niestety nie, chyba nie mamy kasku, nie?
Aha.
Nie,
A jakiś strój na motor?
nie no. Znaczy może jeszcze i kierowcę w tych pieniążkach bez przesady, nie no. My daliśmy do niego 4 lata temu prawie 4000, także spokojnie.
No teraz 1900 pan chce, ale to nowy za 4000, a nie taki przychodzony.
No niestety, no. OLX jest do tego, żeby sprzedawać nawet używane.
Aha. Bo tu widzę, że coś zardzewiało przy pedałach. Takie zardzewiałe jest.
No, słuchaj pan, to nie jest jakiś tam motor
Tu widzę, śruba w kole jest zardzewiała.
ekskluzyw, to jest normalny, fajna fura do ściekania, musi zardzewieć.
Aha, a ile na godzinę to jeździ, pan mi powie, bo to dla syna jest to, żeby się nie zabił.
No, pewnie 7 dych pociągnie.
Aha. A tym po ulicy się jeździ?
No niestety licencji nie ma.
Aha, bez licencji można jeździć.
Znaczy,
Jak policja nie złapie.
no nie wiem właśnie, ja takich rzeczy nie będę informował o takich rzeczach.
Aha. A wsteczny tam jest normalnie i wszystko, kierunki?
Tak, działa, wsteczny działa, kierunków nie ma, no to jest skład w teren, tak? To nie jest przygotowany jakoś do trasy.
Aha. A światła z tyłu są?
Nie ma, nie było nigdy świateł, to jest
No ale pan mi powie w teren, a jak ktoś na przykład linię śmierci rozłoży, to co wtedy?
Co rozłożę jeszcze raz?
Linię śmierci jak ktoś rozłoży, to co wtedy?
To się kupuje się właśnie taką lampeczkę z tyłu na baterię w takim razie i ten.
Była lampeczka, ale
Nie, ale nie.
Ale nie, mi chodzi, jak się przez las będzie jechało.
Światła z przodu, poczekaj pan chwilę, światła z przodu działają czy nie działają? Bo to jest... Świeci lampka z przodu czy nie świeci lampka? To nie świeci w takim razie, lampka działa, trzeba sobie naprawić lampkę, bo światła to...
Aha, no dobra, to se naprawimy. A pan mi powie, tym się po lesie jeździ, tak?
Światła z przodu to... No my jesteśmy na wsi, u nas bardziej po łąkach, spokojnie.
Aha. Bo mój syn skuterem po lesie jechał, to mu głowę obcięło po operacji jest, bo ktoś linię śmierci rozłożył.
Oj, szkoda bardzo, fajnie.
Tak do drzewa były połączone linie i on jechał i mu głowę obcięło.
O kurczaki, ojojoj.
Mój jeden syn właśnie nie żyje, bo mu głowę obcięło, a teraz drugi chce na kładzie jeździć.
A, no i to rozumiemy, no ja bym tak...
Ale tam poprzedni syn jak zmarł, to mu kłada do grobu wsadziliśmy, bo on chciał kłada, żeby mu do grobu wsadzić.
No fajnie, fajnie też bym wsadził, to...
To zakopaliśmy go na kładzie, zamiast trumny to na kładzie był sznurami przypięty i...
Właśnie, no też bym tak zrobił. Nagrywaj tę rozmowę teraz, nagrywaj tę rozmowę.
Ale co nagrywaj, panie?
Numer
Ja panu mówię jak jest, że po pogrzebie mam syna.
Nie, ja rozmawiam z panem teraz, przepraszam, co pan się bulwersuje.
No i pan mówi, żeby nagrywać. Co pan mnie na internet chce wrzucić?
To na TikToka to mam tylko za chwileczkę.
O kurde, nie, na TikToka to nie, proszę pana, bo na wsi poznają od razu, że to ode mnie. Że to mój syn się zabił, bo tu wszyscy na wsi wiedzą, że on się na kładzie zabił.
No to właśnie, no to już bardziej tak.
Ale właśnie jak był pogrzeb, to on był sznurami przypięty do kłada i składem go pochowali zamiast trumny, powiem panu.
No to mówię panu, to teraz szybko pana poznają.
Jeszcze raz?
Szybko pana teraz poznają już właśnie, no.
No ale na TikToka pan mnie nie dodaje, no proszę pana.
To wystarczy potem.
Ja tu chcę kłada legalnie kupić, a pan mnie na TikToka poda?
No dlaczego nie? Przecież sprzedają chłopaki na TikToku kłady i panu też rozmowę sobie wezmę, tak?
No ta, no ale panie, gdzie do internetu mnie wstawić starego dziada, proszę pana, co pan kombinuje?
No nie no, dlaczego? Ja lubię tak sobie wstawiać, informować komendę w Adamowie, w Łukowie, też poinformuję za chwileczkę.
Ale co pan poinformuje, że syn po pogrzebie jest, że legalny pogrzeb był i wszystko?
No tak właśnie, no pan nie ma serca i drugiego syna, pan sobie ten chce zabić.
No i co policja panu zrobi z tym?
No nie.
Że ktoś chce na kładzie jeździć, to co?
No to bardziej właśnie bez świateł. Ja informuję pana, że bez świateł, a pan chce nielegalnie kupić kłada właśnie, bez świateł.
Nie, to pan chce nielegalnie sprzedać, bo bez świateł pan sprzedaje.
Ja informuję, proszę pana,
Nie, jeszcze pan się przyznał, że pana syn na tym jeździł, a pana syn to dziecko i nie może jeździć na takim.
właśnie moje dziecko, które ukończyło 18 lat, dlatego sprzedaję, proszę pana.
No nie ukończyło 18 lat, bo ja pana znam. Pan jest z Bystrzycy, ja pana znam, że nie ukończył tylu.
Tak?
Tak?
Ja mam nagrania, jak mi po polu posianym jechał i wszystko mam ponagrywane.
No to posionym jechał?
Tak.
Oto jaki niedobry posionym.
Był rzepak zasiany, on mi jechał, robił se drifty, bombeczki se kręcił.
Posionym nawet, o nie mogę.
I posianym, i pozaoranym wszędzie jeździł. Pan w ogóle nie pilnuje syna, nic pan nie robi.
O skuba.
Kupuje tylko te... O, właśnie słyszę, jak ma 18 lat syn, właśnie słyszę.
No właśnie, super.
No. 10 lat ma, pan go po prostu nakłada, posadził i pan w ogóle nie myśli. Bo dzieci takie na kładach nie mogą jeździć.
Tak, skoro właśnie niektórzy jeżdżą na dużych krosach i mają prawo jazdy, to ja też mogę właśnie na kłada posadzić, nie?
No, ale pana syn prawo jazdy nie ma.
No i na krosa też nie mamy prawo jazdy, nie?
No. I pan mnie tak policją straszył, to teraz ja pójdę na policję, że pan dzieci sadza na te maszyny.
Proszę, proszę bardzo.
Dobiorą się panu do dupy i tyle będzie z tego. Taki finał będzie.
Najpierw wam się dobiorą do dupy za krosy, chłopaczki. Nie wygracie ze mną.
Jak ja nie mam krosa nawet.
Dobra, nagrałeś?
Co to jest ten kras?
Nagrałeś, wysyłamy, tak? Wysyłamy na razie.
<laughs> Gościu mnie na TikToka wstawi, ty mówił, że rozmowę nagra, jak ja nic takiego nie mówiłem nawet.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie drzwi przesuwanych, to jest aktualne?
Tak, tylko pan dzwoni w sprawie... Kiedy pan widział ogłoszenie? Była jedna para drzwi czy dwie pary?
No teraz widzę jedną parę, dopiero teraz...
A, no dobra, dobra, to tak, to jest jeszcze aktualne, tak.
Aha. Pani mi powie, w tym lustrze, w tych drzwiach można się przeglądać?
Nie.
Nie można, tak? To jest takie lustro ciemne, tak?
No to jest taka, tam jest chyba jakaś folia naklejana, tak jak w kabinie prysznicowej, żeby się...
Aha. Bo ja te drzwi chciałem do pokoju i na przykład jak się człowiek tak zbliży do tych drzwi, to widać przez tą szybę coś? Czy nie?
O Jezu, to zadaje mi pan teraz takie pytania, bo nigdy się na tym nie skupiałam.
Bo wie pani, na przykład ja w łazience te drzwi zamontuję, a na przykład, nie wiem, jacyś goście przyjadą, nie wiem, ktoś by se chciał palcówkę zrobić, a ja to będę podglądał i będzie im się niekomfortowo robić.
One się nie nadają do drzwi, te.
Aha, czyli przez te szyby widać, tak?
Nie wiem.
Aha. A może pani zobaczyć, czy widać przez te drzwi?
No, nie mogę, bo ja aktualnie nie mieszkam na tym mieszkaniu, ponieważ tam warunki nie pozwalają.
Aha. Aha. A pani mi powie, jaki powód sprzedaży jest tych drzwi pięknych?
Remont mieszkania, wymiana drzwi, wymiana kafelek, podłogi, mycie, wszystkiego.
A, to pani se na nowe pani drzwi se wymieniła, tak?
Ta, znaczy no jestem w trakcie wymiany.
Aha. A to będę mógł wtedy te nowe drzwi wziąć, a pani zostawię te stare z tymi szybami?
Czy pan sobie żarty robi?
No nie.
Panu się nudzi?
No nie nudzi mi się. Pytam się serio.
O, pani se drugie kupi wtedy. Dobra, rozłączyła się. Nara. Dzwoni jakiś frajer. Halo, witam.
No słucham.
Dzwonię w sprawie drzwi, pan Marek?
No aktualne jest wszystko.
Kiedy można po te drzwi podjechać?
Obojętnie, jutro? Czy chce pan, znaczy, a pan skąd jest?
No jutro mogę pojechać, ja jestem z Niwnicy, to jest tak samo. 5 kilometrów.
Aha, no to dobra, ty, no to dobra, to bo ja dzisiaj jestem na imprezie tamten. No to dobra, słuchaj. No to ja mam tutaj koło tego, koło, kurde, no, znaczy tam koło sklepu. No to masz bliziutko, co nie?
No 5 kilometrów do Niwnicy mam.
Aha, no, znaczy myślałem, że ty jesteś z Niemcy, dobra. No to dobra, to ja ty, no to tam jutro tam, no ty, no zadzwoń, bo ja ci jestem, wiesz, lekko trafiony, co nie?
No dobra, to jutro bym zadzwonił i byśmy się dogadali. A pan mi powie, jaki jest powód sprzedaży tych drzwi?
Dobra, no widziałeś, że on tam z jednej strony to odchodzi tamten? Widziałeś to czy nie?
Tak, tak. Ale tak to se nowe drzwi pan kupił, tak?
No, to... Proszę?
Nowe drzwi pan se kupił, tak?
Nie, znaczy powiem ci inaczej. Kupiłem te drzwi, tam ci nie będę mówił za ile, bo to wiesz, kurde, bo powiem ci, bo dałem dużo więcej, a okazało się, że one są odwrotne, co nie?
Aha.
No, bo te u mnie są, wiesz, te drzwi, co ja mam tam, no tam co mam te napis, wiesz, tam zamontowane, to wiesz, no są gówniane, co nie?
Aha. To mogę 4 flaszki przynieść za te drzwi?
No. Proszę?
4 flaszki mogę przynieść za te drzwi?
Nie, tego gotowa, co nie? Dam ci je za stówkę, chcesz, to sobie zabieraj, co nie?
Dobra, to jutro będę dzwonić.
Ty, dobra, weź tam jutro tam mi zadzwoń, to nie ma problemu, co nie? A słuchaj, jakbyś tam miał jakieś tam jeszcze jakieś, słuchaj, bo ja mam jeszcze do oddania, tam jakieś inne jeszcze drzwi mam do oddania, co nie?
Dobra. Dobra, to ja posprawdzam, może jeszcze co se wybiorę tam.
No, to tamte ci dam, wiesz, dam ci w gratisie, co nie? Dobra, no na razie.
No, na razie.
No.
Kurwa, najebany był ja.
Ziomeczek, co kocha Robaliniego. 3 złote. Robalini, zadzwonisz do Pizza and Grill Golub Dobrzyń, tam była ostatnia taka akcja, że mąż szefowej miał robionego loda od kelnerki i to było w internecie, więc plajak zadzwonisz, zapytaj się, czy można loda albo coś wymyśl.
Dobra, dzwonię. To zaraz zobaczę, czy włączyłeś, czy nie.
A słucham?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Chciałem zamówić lodzika od kelnerki.
Słucham?
Chciałem zamówić lodzika od kelnerki.
Spierdalaj.
<laughs>
Halo.
No halo, we wiadomościach widziałem, że tu darmowe lodziki robią.
Do burdelu idź.
Ale tu w restauracji. <laughs>